Bardzo fajne są zawody. Ja na przykład lubię jeździć tak, jak ktoś koło mnie jedzie, bo wtedy może widzisz, czy jedzie przed tobą i czy trzeba przyspieszyć na przykład.
Jesteśmy drugi raz obecni przy projekcie związanym z narciarstwem alpejskim jako grupa Tauron. Drugi raz też współpracujemy przy tym projekcie z panem Andrzejem Bachledą. Dzisiaj zainicjowaliśmy część zawodową, część bardziej profesjonalną tych, tych zawodów. No i mamy nadzieję, że będziemy współpracować długo przy tym projekcie i efektywnie.
W zeszłym roku też tutaj byliśmy, super impreza dla dzieci, wyrabiają sobie szybkość startową, konkurencja, trzeba obserwować zawodnika z prawej, z lewej. To jest taka zacięta walka, że naprawdę aż miło patrzeć.
Receptą na zwycięstwa jest ciężka praca i wytrwałość w treningach. Myślę, że to jest najważniejsza recepta dla dobrego narciarza.
Podobają mi się takie właśnie tego typu zawody, bo można porywalizować w taki inny sposób trochę. Emocje są duże, na pewno większe niż takich na normalnych zawodach. Jest na pewno najważniejsza wola walki.
Czwarte miejsce Mirek. Zgadnijcie, jak ma na imię. Polski, który nam tutaj dzisiaj pomagał. Zaczniemy pierwsze miejsce. To są nasi najlepsi młodzi w tej chwili zawodnicy i zawodniczki. No i ocena raczej jest dobra. No, zobaczymy, no jest kupa, kupa roboty przed nami w ogóle, w ogóle w Polsce w narciarstwie zjazdowym. No ale ja jestem jak najbardziej optymistą. Dobrego, trzymajcie.